Siema, ja jestem E B B C i to jest Minecraft Hardcore. I tak, uwaga, uwaga, tu jest jaskinia, ona jest zaraz pod moim domem i ja już o niej opowiadałem. I teraz, zaraz tak sobie myślę, co by tu zrobić, żeby zejść do niej bezpiecznie. Wolę tam nie wskakiwać bezpośrednio. Mam może żwir ze sobą? Gdziekolwiek. Bruk, bruk. Aha, nie mam żwiru, oczywiście, no. Nie ma problemu. No jest problem właściwie. Jeszcze mam tak wskakiwać. Wątpię, że przeżyję, a to tak nie może wyglądać. Dobra. Czekaj, ja się dostanę w magiczny sposób, a wy tego nie widzicie, więc zrobię pauzę. Dobra, już jestem. Tak. Dobra, i uwaga, ja wam to pokażę, jak to wygląda. Mamy to mniej więcej dotąd. I tam już mamy jaskinię. Ale ja to planowałem odgrodzić, obkopać, zrobić parę pięter niewielkich. Tu ja kopałem na dół, aż znalazłem jaskinię. A okazało się później, że ona idzie tamtędy. Dobra. Tutaj nic nie ma. Dobra. Eee, trzeba tu trochę oświetlić. Nie przepadam za potworami. I myślałem, żeby zakopać tą wodę. Dobra. Kurde. Teraz muszę wyjść stąd. Nie pomyślałem o tym. Dobra, dobra, dobra. To biorę kilof do ręki. I tak. Ile to mam mniej więcej kratek? dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, załóżmy, że ma trzynaście. To tak z trzynaście, no to będzie pięć, sześć, siedem. Tu będzie taki, można powiedzieć, środek. Kurde. Woda. Dobra. Trochę ciemno. I to wszystko ładnie kopię. Nie, woda mi się wyleje stąd jeszcze jakieś znaczną, dużą ilość razy. Skopię ten piasek, nie chcę go. A znaczy potrzebuję go do szkła, a tutaj go nie chcę.
Dobra. Dużo już nie zostało. Dobra. Git. Potrzeba by mi była świeczka. Tak, tak. Teraz tak, nie chcę tak, tak. No, jakoś to trzeba pomyśleć. Nienawidzę tego dźwięku, jak kilof się psuje. To jest straszne takie. Znaczy nie straszne, ale to jest takie... Hmm, taki nagle dreszcz tak szybko. Puch! Takie coś. Kopiesz sobie, kopiesz na luzie i nagle puf! Takie coś. Niezbyt to jest takie przyjemne. Teraz tak. Pach, środek na trzy, na dwa, na dwa. Dobra, coś tam porobię. Tutaj te dwa rozwale to będzie woda, więc tego nie chcę wody. Tu będzie kamień, kamień. To niepotrzebnie rozwaliłem. Kamień, kamień. Teraz tak. Tak, kamień. Tu będzie kamień i będzie kamień tu. Dobra. Teraz muszę kamienia przepalić. Bruk. Pomysł. Mam jedną świeczkę. Stawię ją tu. Dobra. Czy dobrze kopię? Trzeba będzie mi tutaj skasować to. Dobra, podstawię się pod brukiem pod ten i zejdę. Tu jest. O. Dobra, powinienem trafić. A chociaż założę się, że nie trafi. O, kurczę. Skiebany. Dobra. Trzeba skombinować. Przepalić sobie bruk. O, jeden żwira, dobra, nieważne.
Patyczki, mam gdzieś patyczki? Jeden patyczek, no to hojnie. Wezmę trochę węgla. Starczy? Mm, bruk chciałem, nie? Przepalić to na ten. To jeszcze więcej węgla wezmę, dobra, starczy. Zacznę od patyczków. Proszę, dwadzieścia pięć. Nie chcę aż tyle pochodni. Starczy mi tyle. I teraz do piecyków. Myślę, że będę potrzebował trochę więcej. Dobra. Stak bruku. Jeszcze jeden. Tutaj trochę węgla jeszcze. Aha, tak zrobiłem, dobra. Węgiel, węgiel drzewny, dlatego. Dobra. Mm. Dobra. Trzeba się tam wkopać. Świeczki mam? Mam świeczki. Żarcie mam? Mam żarcie. Trochę musiał poczekać. Nie będę tak na sucho robił. Chociaż mogę. Nic nie zaszkodzi. Będzie całkiem spore. Tylko nie wiem, czy gdzie iść to. Wytyfy! O, uwaga ludzie, szarża. To je nie ma butów. Gincie. Tak wiem, kurczaki będą mi potrzebne, ale, dla, ale wykluję was z jajek. Niepotrzebne mi jest wasz aż tyle. Śmierć wam i zakłada. Nie ruszaj się. No nie, mam zeza. Dobra, koniec zagłady. Idziemy dalej szukać. Zagłady ciąg dalszy. <laughs> Gincie. Anarchia, ile tego jest szajsu na tym świecie. Nie ma was już, bo wy zginiecie od mojego miecza żelaznego na jednego hita. Schodzicie, żegnam was, żegnam. Nie ma was już, nie ma. To by było na tyle, co żeście się znali. Nie ma, nie ma was już, nie ma. Wiem, że nie umiem śpiewać, ale nie ma was już, nie ma. Dobra, nie ma. Idziemy dalej. Uwaga, uwaga. Widzicie to? Zszedłem sobie w poszukiwaniu krów, bo potrzebuję skórę mieć na książkę, bo chcę sobie zrobić crafting. Nie crafting, tylko do enchanting box. I znalazłem takie coś. Mój brat mówi, że to jest domek wiedźmy.
Wygląda z daleka bardzo miło i przytulnie. Odmawiam, to już nie jest miło i przytulnie. Zobaczmy, czy coś jest w środku. Co to jest? Potrzebuję to. To jak wiedźmy jest. W środku nikogo nie ma. Dobra, narka. Dobra, idę szukać dalej. Jak coś zobaczę, to odpadł. Ludzie, uwaga! Zbliża się noc. Jestem w kiepskiej sytuacji. Absolutnie żadnego potwora nie ma wokół, ale wolę nie ryzykować. Dlatego zrobiłem sobie prowizoryczną chatkę z bruku, składającą się z czterech, ośmiu, dziewięciu, dziesięciu, z piętnastu cegieł. Zapaliłem jedną świeczkę i będzie trzeba przeczekać tą noc. Skontaktuję się z wami zaraz po pobudce. Ludzie, namierzyłem slajma. Nie wiem, czy wy go widzicie, jest o tam daleko. Hopsa sobie, taki wielki. I myślę, że trzeba zrobić na niego szarżę. Tak, wiem, że to jest niebezpieczne. Wiem, że od zaraz mogę zginąć. Ale nie mogę przy nie przepuścić takiej okazji. Slajmy wyłażą na nocą? Tam chyba też coś łazi. Tam jest zombie, dobra. To jest creeper. Nie chcę creepera, tylko slime. Nie lubię tego. Kurwa, jest źle. Co? Na drzewo? Nie. Przesrany. Nie! Nie zginę tak. W którą stronę fig muszę biec? Czekaj. W tamtą? Dobra. Pewno? W tamtą stronę? Dobra. Fig mówi mi, że ta, mój brat mówi, że tam trzeba biec. Głupi slime sprowokował mnie do ucieczki. Co? Mało żarcia. Faktycznie.
Wokół czają się klipery. To są slajmy? Dowiedziałem się nowej rzeczy. Slajmy lubią chodzić nocą po bagnach. I takie bardzo duże slajmy. Dobra, skoro tam jest biom zimowy, a wcześniej jak szedłem po moich biomach, to nigdy wcześniej zimowego biomu nie widziałem. To muszę iść tam dalej zimowy, to muszę gdzieś tam iść, nie? Mam przesrane. Po co ja lazłem po te krowy? No niedobrze jest. Dowiedziałem się dzisiaj nowej rzeczy, nie mam orientacji w terenie. Litości. Kiedy przyjdzie dzień? Już niedużo. Jest, czekaj, gdzieś. Trzy czwarte nocy prawie minęło. Tak wyczuwam. Skoro tam jest... Hmm. To zaraz powinno się wyjawiać słońce. Już niedługo. Czemu do jasnej ciasnej łażą tutaj slajmy? Filip, ogarniasz coś? Filip nie ogarnia. To niedobrze, bo on tu tylko ogarnia. Nie, się zgubiłem. Stamtąd gdzieś biegłem, nie? Tak? Dobra. Stamtąd biegłem, biegłem tutaj, tutaj. Ale zanim wcześniej tam dobiegłem, muszę w tamtym kierunku biec, nie? Co? Tam? Przed chwilą twierdziłem, że tam. To ja mam przesrane, ja się do domu nie dostanę. O. Zaczyna się piękny wschód słońca. Możecie podziwiać to, to tylko u A B B C. Wow. Bardzo powolny wschód słońca. Filip jest złym człowiekiem. Wow. To jest piękne. No dobra, żartuję. Kurwa, co za kolos. Miałem łuku oczywiście. Nie?
Potwory się chowają pod drzewami, bo nie lubią tego. Księżyc zachodzi, księżyc jakiś dziwny, coś ciemnego w środku. Enderman jest na dole. O, ja nie lubię Endermanów, one są złe, bardzo złe. Wszyscy, co wiedzą, że Endermany są złe, są dobrzy. Mamy dwa gigantyczne slajmy. Dobra. To się jeszcze nie fajczy. Znaczy te, nie tepa przede mną, nie? Pewno? Tu jest slime. Slime, ty wredna małpa. Filip nie lubi slime'a. To jest wredny sukinkos. Co? Od drugiej strony? To wyprowadziłem go. Kurwa, nie! Nie pająki. O. Co ja takiego najlepszego zrobiłem? Dlaczego mnie gryziesz, co? Teraz ręką mogę ciukać. Teraz nie są takie złe. O nie, są złe. One mnie nie lubią. Są głupie. Każdy normalny mnie lubi. Filip twierdzi, że tam, tak? Bardzo dobry pomysł. Dobra. To ja zrobię pauzę. Jak się dostanę do domu, to wam, do was poinformuję. Ludzie, widzę, tam, tam jest mój domek. Jestem szczęśliwy, wróciłem cały i zdrowy. To znaczy, że w tym kierunku, jak pójdę, to być może będą krowy, więc dobra. Idę w-, najpierw tam i wtedy się wrócę. To do zobaczenia. Uwaga, widzę zombie z łopatą. On jest agresywny. Ale nie dał mi łopaty. Czy to znaczy, że zombie stają się mądrzejsi?
Dobra. Dalej szukam krów. Jak znajdę, to wam pokażę. One objęły mój teren. Jestem niezadowolony. Co tu robią klipery? To jest mój teren. Ja im tu nie pozwoliłem przebywać. Głupi pająk chce przyjść do mnie. Nie lubię go. Dednął szmaciarz. Mam pomysł. Eliminuję je. O kurde. Ale zacznę od pająka. Nie wybuchajcie mi tu. Łajzy. Aha. Dobra. Nie gniewam się. To ja muszę tutaj zrobić. Jasność. Ciem. Jasność. Co? I. O, proszę. Jak mi się teraz coś spawnuje, to już nie rozumiem w takim razie tego Minecrafta. Wszystko mi się wszędzie spawnuje, nagle spotykam domki jakieś, nie wiem, kosmiczne. Albo dobra, już to, skoro tu jestem, to przeprowadzę pracę, które chciałem zrobić wcześniej. Dwa, dwa. Co ja robię? Co to znaczy? Mm, to jest niedobre. Wiem, Filip, wiem. Sorki. Ale nie rozklatkuję tego, bo nie umiem. <laughs> Dobra, tutaj muszę to tak zastąpić kamieniem. To jest jaskinia, której nie chcę. Czy co z jaskinią ci zrobię? Ale mogę zrobić tak, żeby nie było wiadomo, że ona tu jest. Albo żeby nie było widać. Dobra. Tu, teraz tak. Muszę zamurować tą ścianę. I to. Teraz zrobię oszczędnie. Teraz ja od razu zapalę świeczkę. I tu. O.
Jak to, jak to się szybko kończy. Tego też tutaj nie chcę. Dobra. Hmm. Dobra, jeszcze tutaj pogrzebię. To wszystko będzie ładnie wyglądać. Jeszcze tutaj walnę świeczkę. O, te. Teraz to jak mi się coś zespawnuje, to już będę głupi. Tu nie ma opcji, że teraz mi się coś zespawnuje. Teraz już na pewno. Dobra. Wychodzę. Chyba coś źle zrobiłem. Dobrze. Hmm. Tutaj mi się kamień przepala, to wezmę go sobie. I dobra, ten odcinek będzie jakiś trochę krótszy. Niewiele, ale od innych. No. Dobra. Pach. Ja zrobię taką sztuczkę, żebyście wy mnie widzieli. I tak ustawiam się przy moim łóżku, tak jak tradycyjnie. I teraz tak. O, kurczę. Dobra. I oto, no, zaraz to odkryję, jak to chodzi. O, dobra. Kurczę. O. No nie. Zaraz. No, kurde. O. Dobra. Więc ja, ja jestem A B B C, oto jest cała moja okazałość, więc kończę ten odcinek. Nie był on nudny, dla mnie przynajmniej, bo dla was pewnie tak, ale dla mnie był bardzo emocjonujący i, i no i chciałem te slajmy, a tak za, za bardzo dużo tego nie dostałem. Dobra, to ja kończę. Narka, żegnam was. Jeżeli podobało wam się, to poproszę łapkę w górę, a jak nie, to nie poproszę łapek żadnych, bo tych łapek w dół ja nie lubię. One są niefajne. Dobra, to ja się z wami żegnam. Narka, byłem A B B C, pamiętajcie o mnie. Cześć!